Słuchajcie widzowie, totalnie powalony fuse, o którym nie miałem pojęcia. Jeśli pod tym filmem będzie dziesięć tysięcy łap w górę, to stracę prawdopodobnie te Santa Puffsy na odtworzenie tego fuse'a, więc widzowie, zostawcie lajki. dziesięć koła lajków, tracę te Santa Puffsy, żeby potwierdzić tego fuse'a, którego widzieliśmy. Więc e, tak, zostawcie lajka, dzięki. No dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie naprawdę powalone fuzy, które są troszeczkę, no dosyć mocno przekombinowane. Tak czy siak widzowie, będzie trochę o tym, jak zdobyć huge pety z fuzów i wiele innych petów, których w grze nie ma w tym momencie i nie można ich zdobyć tak normalnie z jajek. Tak czy siak widzowie, jeśli wy chcecie sobie zrobić mocne jaja, no to nie zostawicie wtedy lajka, suba i komentarza. Ale jeśli jesteście gitami i na przykład lubicie dla Filipka, jak jest fajnie, to sobie możecie właśnie lajka zostawić. Przy okazji komentarza o treści chcę peta, jeśli chcecie wygrać jakiegoś losowego peta z mojego ekwipunku. No i widzowie, pamiętajcie o subie z dzwonem, bo to jest bardzo istotne, widzowie, żeby suba z dzwonem zostawić na tym kanale oraz na Yoshi ale Roblox Plus, bo, bo taki kanał istnieje, nie wiem czy wiecie i pewnie nie subskrybujecie, ale to możecie tam wbić i zostawić suba. Tak czy jak widzowie, dzisiaj mamy trochę fuse'ów do sprawdzenia, bo nasz ulubiony kanał na YouTubie, który generalnie posługuje się cheatami, pokazuje nam, jak zdobyć pewne pety i klonuje sobie pety i generalnie robi z nimi jakieś powalone fuse'y, dlatego dzisiaj widzowie zobaczymy, jak zdobyć jakieś pety, które właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, albo nie są ogólnodostępne dla zwykłego śmiertelnika, albo po prostu takie, które, takie fuzy, których byśmy nie byli w stanie zrobić. Czyli na przykład dwanaście Huge Pumpkin Catów, widzowie. Co się stanie, kiedy połączycie dwanaście Huge Pumpkin Catów? No prawdopodobnie nie macie pojęcia, a ten gość już wie. I zaraz to zobaczymy, widzowie, więc rozsiądźcie się ładnie i oglądamy sobie, co? Widzowie, bardzo ważne ogłoszenie, ze względu na to, że teraz na grupie Rury i Yoshiego na Robloxie macie do kupienia specjalne świąteczne ubranka za naprawdę bardzo niską cenę, ze względu na to, że wszystkie koszulki macie za dwadzieścia robuxów, tylko i wyłącznie dwadzieścia robuxów, a patrzcie, jakie ładne. No i przy okazji ruszyły jeszcze koszulki premium ponownie. No po jej zakupie traficie na listę znajomych na moje drugie konto, więc oferta trwa do końca stycznia, dlatego widzowie, jeśli chcecie mnie mieć znajomych, no to idealna okazja ze względu na to, że od dzisiaj możecie sobie taką koszulkę premium kupić. Poza tym, że będziecie mieli mnie w znajomych, to przy okazji możecie się załapać na jakieś darmowe pety, nagranie ze mną oraz przy okazji na prywatny serwer na dosłownie każdym trybie, w który gram. Więc nie będziecie musieli wydawać robuxów, żeby kupić sobie prywatny serwer dla siebie czy dla swoich znajomych. Link do grupy znajdziecie w opisie, albo sobie wyszukajcie Rury Yoshiego. Wesołych świąt, widzowie. No chyba, że jest po świętach, to miłego dnia. Dobrze, widzowie, słuchajcie, co się stanie, kiedy sfuzujemy wszystkie Huge Pegasusy w Pet Simulator X? Zobaczmy, widzowie, przekonajmy się, bo naprawdę mnie akurat to ciekawi, w sensie, bo wiecie, mamy ich parę kolorów, no i generalnie jak widzicie, tutaj idzie ten chłop, no i on generalnie już z tego, co y, słyszałem, chłop już założył chyba z dziesiąte konto, bo mu tamte banowali. Jak widzicie, gość ma Rainbow, nawet Pegasusa, ma zwykłego i ma Golda, więc no powiem wam szczerze, że dosyć śmiesznie w ogóle wygląda ten, ten Rainbow, tak się jak fuzuje. No i widzowie, zobaczmy, co się stanie, jak połączymy właśnie te wszystkie Pegasusy. I okej, uwaga, w takim razie cyk, zrobiło mu fuse'a i zobaczmy, widzowie, co to jest. Czekajcie, co to jest?
Co to jest? Ale powalony! Ale on jest wielki, widzowie! Jak on ładnie wygląda w tym momencie. Znaczy ja obstawiam, co nie? W sensie, wiecie, widzowie, no to mogę, mogą być moje teorie spiskowe i tak dalej. Ale mi się wydaje generalnie, że tutaj, wiecie, było przemontowane i tekstura została zmieniona. Albo rzeczywiście coś takiego istnieje, co nie? Bo tutaj mamy takiego świetlistego i tak dalej. Nie wiem, czy się da coś takiego zdobyć, tak szczerze. Możecie napisać w komentarzu, bo nie wiem, może ktoś wie lepiej, ale no to wygląda totalnie, totalnie dobrze. To wygląda, jakby to mogło być legitne, ale no nie wiem, ciężko mi w to uwierzyć. I no właśnie, kurde, chłop się nie spodziewał, że będzie większy Pegasus. Ja też, widzowie, się nie spodziewałem, że będzie taki serio ultra huge. Powiem wam szczerze, że jakieś ultra huge pety byłyby totalnie kozackie, bo wiecie, jeszcze większe niż te huge, byłyby naprawdę, myślę, że spoko opcją. Kolejny fuse, widzowie, to mamy ekskluzywne pety, w sensie ekskluzywne te, te pieski, co nie? Więc generalnie tutaj chłop mówi o subie i tak dalej, więc pamiętajcie, widzowie, żeby zostawić suba. Tutaj mamy pieski, co nie? To, to są chyba ekskluzywy, chłop tak generalnie pisze y, tutaj na filmie. Tak, to są te z pytajnikami, okej, nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, widzowie, tak szczerze. No i chłop sobie to fuzuje. Trzy zwykłe, trzy zwyczajne. Zobaczmy, co się tutaj może wydarzyć. I uwaga, co to jest? A, i taki turbo duży się zrobił niby. Huge dog. <laughs> No, ciekawe, co? Ale czekajcie, bo on jest większy niż zwykły, na przykład Huge Cat i tak dalej, nie? Ale jest bardzo wolny z tego, co widzę, widzowie, tutaj. No generalnie powiem wam szczerze, że no nie wiem, ja w ogóle nawet nie wiedziałem, że jakieś takie pieski są z pytajnikami tutaj w Pet Simulatorze X, tak szczerze. Myślałem, że... Myślałem tak szczerze, że nie istnieje coś takiego. Myślałem, że są tylko duże kotki i duży, duży Pegasus i w sumie to tyle, widzowie, tak szczerze, co nie? Więc e, nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. No dobrze, widzowie, zanim przejdziemy do powalonego fuse'a, przekonajmy się, widzowie, co otrzymamy po sfuzowaniu sobie Dark Matter Santa Puffsów. Trzech. To bym mógł sam zrobić, ale wolę, jak ten chłop zrobi za mnie, bo, bo on to na cheatach zdobywa, więc... A ja nie, ja uczciwie, więc e, ja, ja wolę tego nie robić. Okej, ma cztery... Ale że co? Czemu to ma tylko czterdzieści dwa biliony damage'a? Przecież e, nie żeby coś, widzowie, ale <laughs> one mają trochę więcej, mam wrażenie przynajmniej. W sensie, okej, jakby gość mógł sobie to, to zcheatować i generalnie zrobić jakieś losowe statystyki, co nie? No ale jakby myślałem, że ma, wiecie, takie powiedzmy legitne te Santa Puffsy, a się okazuje, że no one chyba legitne zbytnio nie są, więc, więc no, dobra, e, nieważne, widzowie, po prostu e, przejdźmy dalej, co nie? Przejdźmy dalej, bo tutaj nie, nie ma co gadać o tym. Okej, let's go. Więc fuzuję sobie i zobaczmy, widzowie, co z tego wyjdzie. To mnie akurat bardzo interesuje, bo mógłbym coś takiego sam zrobić. I co? Buddy Exclusive? O kurde, ej! Jeśli to nie jest bait, a wydaje mi się, że jest, ale jeśli nie, to naprawdę to by było totalnie kozackie. Bo ta panda jest przepiękna. Czy panda, to jest koala. Co ja gadam, ja nawet na zwierzętach się nie znam. Ale słodka jest ta koala, widzowie, tak szczerze. Ja bym szczerze coś takiego, ja bym szczerze coś takiego sobie ogarnął, tylko że trochę się boję, że to jest fake, bo to może być prawdziwe, widzowie, ale no obstawiam bardziej, że to jest fake. I słuchajcie, ostatni fuse na dziś z petami, które no nie występują normalnie dla zwykłego śmiertelnika, czyli <laughs> sus.
Nie wiem. Dodanie petów emongowych do P S X-a. Naprawdę bardzo, bardzo przydatna rzecz. Dobra, zobaczmy, co ten gość teraz będzie kombinował, widzowie. Wbiega sobie tutaj, no wiadomo, jak zawsze. W ogóle on ma dziewięć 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 wszystkich tych coinów. I tutaj ma te susy, okej. Trzy very suspects. A może najedziesz na nie, gościu, i pokażesz, czy są prawdziwe, co? No ale dobra, okej. Zaznacza, daje yes. I zobaczmy, widzowie, co on dostanie, jak sfuzuje te trzy. Pewnie będzie ogromny jeden, tak? Będzie ogromny jeden? Zobaczmy, widzowie, co mu, co mu, tu, co mu tutaj przyszło. No pokażesz czy nie, gościu? Co? To wygląda, to, to jest ten Amogu, Amogus z memów teraz, a nie ten zwykły. <laughs> To śmiesznie wygląda sobie. Taki, taki zretardowany on jest trochę, widzowie. No wygląda to dosyć zabawnie. Jest to mythical w ogóle. Jest to mythical, to nie jest żaden, wiecie, nie wiadomo jaki. Tak czy jak, widzowie, chłop tu pisze, że part trzeci z tymi suspetami już niedługo. Tutaj widz chce mi dać trade'a, zobaczmy, co on chce ode mnie. Co chcesz ode mnie, gościu? Aha, chcesz mi to dać? A, dzięki. E, super jesteś. Napiszę mu, dzięki, stary. Dałem mu gifta. Okej, dziękuję dla widza. Pozdrawiam widza o niku Q O podłoga O P, który jest emotki. Proszę, Filipku. No i dziękuję dla widza i dziękuję również wam, widzowie, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, że jesteście super, ale bardziej super widz to jest ten. I on jest w mojej liście znajomych i bardzo ładnie wygląda, chciałem powiedzieć. I to tyle, widzowie. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał Yoshi, ale Roblox Plus. Bardzo fajny kanał, polecam serdecznie. Miłego dnia wam życzę i słuchajcie, dzisiaj dowiedzieliśmy się, no, takich dziwnych rzeczy, można powiedzieć. Nie wiem, czy się wam przydadzą, ale może spróbujemy te fuzy zrobić. Dobrze, widzowie, miłego dnia wam życzę i hej!